Ostatnio stworzyliśmy naturalne vivarium dla mrówek, natomiast dzisiaj zobaczymy, jak sobie poradziły, co one zrobiły z tym vivarium, jak teraz mieszkają oraz dorzucimy tam mieszkańców. I to już właśnie teraz. Mrówki to niesamowite stworzenia i świetnie je się obserwuje. Szkoda, że akurat mesory pracują głównie w nocy. I właśnie to jest efekt pracy nocnej mesorów, to znaczy, że przeprowadziły się już do głównego vivarium, w którym mają zamieszkać oraz zrobiły już kopiec, wykopały całe gniazdo i to wszystko w przeciągu nocy, kiedy nie mogłem oczywiście nagrywać. Ale niestety tak czasem się zdarza, natomiast mogę teraz nagrać Wam i pokazać, jak wygląda efekt, który stworzyły, a stworzyły, jak widzicie, wiele i zrobiły już taką robotę przez dwanaście godzin, że to jest po prostu coś niebywałego, ponieważ stworzyły już calutkie gniazdo, wykopały sobie tunele, wykopały cały kopiec, zorganizowały sobie całą swoją pracę, już mają ścieżki, którymi się poruszają oraz przeniosły wszystkie nasiona, które miały już nazbierane w poprzednim formikarium, przyniosły już do gniazda i zdążyły te nasiona już wykiełkować i zdążyły te nasiona wyrzucić ze swojego gniazda. Więc jest to niesamowite po prostu zjawisko przyrodnicze, które niestety nie mogłem obserwować, bo wszystko wydarzyło się w nocy, kiedy oczywiście spałem. Natomiast teraz możemy to zobaczyć już ten efekt i jak to wygląda. Na pierwszy rzut oka na pewno rzuca się to, że wykopały sobie kopiec oraz na kopcu są źdźbła porastających, wyrastających na nowo nasion. Mrówki je po prostu wyrzuciły właśnie ze względu na to, że zaczęły kiełkować i nie nadają się już dla nich do użytku. Natomiast wyrzuciły je po prostu wokół swojego gniazda, właśnie na tym kopcu, które utworzyły. Oczywiście wyniosły już różne śmieci, wyniosły całą glebę, która się znajdowała pod spodem i z każdego tunelu po prostu one wyrzucały tą ziemię i tworząc ten cały kopiec. Wygląda to naprawdę spektakularnie, ale co Wam pokażę w dalszej części, to naprawdę w ogóle już można powiedzieć, że zryje banie i zryje beret, jak to się mówi. Przede wszystkim na przykład niesamowitą rzeczą jest to, że mogę zobaczyć, co się dzieje wewnątrz korytarzy. Na przykład tutaj w rogu naszego vivarium znajduje się miejsce, w którym te mrówki będą przechodzić i jest to część jakaś tam gniazda. Gdy przesuniemy vivarium na bok, również ukażą nam się inne korytarze. Oczywiście nie wszystkie są tak bardzo widoczne, natomiast jest to taka ciekawostka, że mam wrażenie, że w każdym rogu praktycznie vivarium jest to przejście i ten korytarz, więc jest to naprawdę ciekawe. Prawdopodobnie zrobiły sobie po prostu przejścia dookoła całego vivarium. W ogóle spodziewałem się, że to vivarium będzie dla nich duże, zbyt duże jak na taką kolonię, natomiast teraz mam wrażenie po wykopywaniu tych wszystkich korytarzy, że jest po prostu za małe. A tutaj jest tył i możemy zobaczyć wejście do tego gniazda mrówek. Jak widzicie, jest mega szerokie i to raczej one sobie takie wykopały i jest widoczne wręcz po prostu gołym okiem, co jest naprawdę niesamowite. Oczywiście pomogły im do tego elementy wystroju, takie jak na przykład właśnie kawałki drewna i czy kamienie, i ta baza jest właśnie ich częścią gniazda. Oczywiście nasiona zaczęły kiełkować, wszystkie te, które zostały tutaj wprowadzone przez mrówki, natomiast one wyrzucają te nasiona i one zaczynają kiełkować. Na razie chcę zobaczyć, co z nimi będzie, więc je po prostu zostawiam, no bo chciałbym właśnie obserwować, jak to wygląda tak naprawdę w naturze, jak te mrówki pracują, co one robią. I tu świetnie już widać, że po prostu pracują bez przerwy, to znaczy, że wynoszą te nasiona, przenoszą je, przenoszą grudki ziemi. W ogóle jestem pod wrażeniem, że taka ilość mrówek potrafi tak wiele przekopać. Ale jako że są w nowym miejscu, stwierdziłem, że dodam im podarunek, jakim będzie kawałek świerszcza oraz nowa ilość nasion. Tych nasion raczej mają sporo, ale przypuśćmy, że uzupełnimy im zapasy tych nasion, które zostały wykiełkowane i już się nadają do użytku. Oczywiście byłem świadomy tego, że nasiona będą kiełkować, ale o to chodzi w naturalnych zbiornikach, że po prostu wszystko dzieje się naturalnie i na pewno mrówki mają również w nasiona w miejscach, w których nie będą kiełkować, ponieważ są w miejscach suchych, bo niecała część vivarium jest, prawda, wilgotna. A tu możemy świetnie zauważyć, jak mrówki szybko się komunikują i gdy któraś zauważyła, że pojawiło się jedzenie, wyszło coraz więcej mrówek i zabrały wszystko do swoich gniazd. Ale nie będą tu tylko mrówki miesz- mieszkać, przede wszystkim chcę, żeby to było jak najbardziej naturalne vivarium, więc stwierdziłem, że dodam tutaj ekipę sprzątającą. A pierwszą ekipą, która tutaj dołączy, jest, są skoczogonki. Jest to podstawowa w sumie ekipa sprzątająca chyba do każdego zbiornika. Nie jest, nie jest tutaj na tyle wilgotno, że prawdopodobnie te skoczogonki chyba się nie utrzymają. Przewiduję, że po prostu one stąd uciekną albo zginą, ponieważ skoczogonki potrzebują większej wilgotności. Natomiast chcę spróbować. Mam nadzieję, że przetrwają i szczególnie będą żerować na śmietniku mrówkę, który już w ogóle powstał i szybko strasznie wszystko zaniosły i zrobiły mega dużo śmieci, który jest na środku, dlatego tam właśnie powędrowały skoczogonki. Oczywiście ten śmietnik będę zbierał, bo nie chcę, aby tutaj pojawiły się jakieś roztocza czy inne rzeczy, natomiast i tak zapewne się tu pojawią, bo w takich naturalnych zbiornikach jest to po prostu nieuniknione.
Tutaj możecie zobaczyć, jak skoczogonki już sobie wędrują po całym vivarium i tym całej zbieraniny, tym wysypisku śmieci mrówek. Cieszy mnie fakt, że wygląda wszystko mega naturalnie i taki efekt chciałem osiągnąć i jest to chyba jeden z lepszych zbiorników, jakie ostatnimi czasy zrobiły. Zrobiłem, chociaż naprawdę jestem z niego tak zadowolony, że mega się to obserwuje po prostu i czasami siedzę po prostu całymi dniami i obserwuję te mrówki, bo tyle się dzieje zawsze i co noc po prostu zmienia się wygląd tego zbiornika. Ale wy to zobaczycie na pewno w kolejnych odcinkach. Dzisiaj zajmujemy się tą pierwszą nocą, w której właśnie te mrówki zrobiły kopiec oraz wyniosły te nasiona, a drugą ekipą sprzątającą są równonogi, które mieszkają z mrówkami razem w gnieździe. Tak, dokładnie nie przesłyszeliście się, te równonogi mieszkają z mrówkami razem w gnieździe i to one tam sprzątają i pomagają mrówkom. Mrówki nie robią krzywdy tym równonogom, natomiast te równonogi nie robią krzywdy ani larwom, ani mrówkom, tylko po prostu żywią się śmieciami, które mrówki tam mają i elementy, które po prostu są niepożądane dla nich. Można powiedzieć, że jest to taka kooperacja między nimi i stwierdziłem, że właśnie dodam te równonogi do tego vivarium, bo będzie to świetne zjawisko. Głównie te równonogi mieszkają z gatunkami Lasius, natomiast można powiedzieć, że to będzie taki swego rodzaju eksperyment, jak to będzie wyglądało w stosunku do po prostu mrówek messor, ale przypuszczam, że będzie to wyglądało tak jak z Lasius, to znaczy, że będą mieszkały w gnieździe, będą tam sprzątały, natomiast mrówki nie będą robić im krzywdy. Jak możecie zauważyć, te równonogi chodzą sobie swobodnie po vivarium, natomiast mrówki nic im nie robią. Takie równonogi możecie znaleźć na naszym sklepie. Jest to bardzo chyba rzadkość w ogóle spotykana, szczególnie w Polsce, żeby hodować takie równonogi razem z mrówkami. A wydaje mi się, że jest to świetne po prostu, więc zachęcam Was do tego, abyście sobie zakupili takie równonogi i sami spróbowali połączyć kolonię mrówek właśnie z takimi równonogami. Możecie zauważyć tutaj na tym klipie, że mrówki nic totalnie nie robią równonogą, a równonogi zapewne w końcu wylądują i znajdą drogę do gniazda mrówek. Jestem po prostu pod wrażeniem przyrody i takie zjawiska są mega inspirujące i szczególnie interesujące do obserwacji. Mogę również stworzyć taki właśnie eksperyment w warunkach hodowlanych, dowiedzieć się czegoś więcej, bo jednak rzadko obserwuje się takie rzeczy w przyrodzie, ponieważ to wszystko dzieje się w środku gniazda. A ja będę mógł zobaczyć, jak to wszystko wygląda u siebie, ponieważ jak możecie za-, jak mogliście zauważyć, będę miał dostęp do tego gniazda, bo będę widział po prostu przez korytarze, co się tam dzieje w środku.
Jest tutaj tego przykład, czyli mrówki po prostu wędrujące po korytarzu w rogu vivarium. Te akurat chyba po prostu siedzą i nic nie robią, a co dziwne, bo w przypadku mrówek jest to bardzo rzadko, że nie mają żadnej misji, natomiast no to wygląda, że te po prostu może odpoczywają albo wykonują jedne ze swoich szybkich drzemek. Wszystkim polecam wykonanie takiego vivarium, ponieważ jest to zjawisko i niesamowite przeżycie do obserwacji i zachęcam Was również do, również do śledzenia kolejnych odcinków, bo będzie więcej na pewno z tym oto vivarium z messorami i oraz więcej odcinków o mrówkach. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Skoczogonki oraz te równonogi znajdziecie na naszym sklepie. Tak samo znajdziecie również mrówki oraz akcesoria do wystroju takiego właśnie vivarium lub innych formikariów. Na pewno znajdziecie wszystko, czego potrzebujecie właśnie do hodowli mrówek. Natomiast zapraszam Was serdecznie również do pozostawienia łapki w górę oraz jakiegoś komentarza. Bardzo będzie nam miło i widzimy się w kolejnych odcinkach, w których na pewno jeszcze nieraz pokażemy jakieś mrówki. Do zobaczenia, cześć!